No i tak to mniej więcej wygląda startowisko Valle de Bravo. Jest około czterdziestu pilotów, czeka na start. W powietrzu jest jakieś kolejnych dwudziestu, trzydziestu. Zobaczmy tutaj w górę. Tam nade mną kręci kominy parę osób. No cóż, ja już mam ustaloną z kolegami, koleżankami trasę. Będziemy lecieć. Trasa około sześćdziesiąt kilometrów po okolicznych górach. Mam nadzieję, że wszystko przebiegnie sprawnie. Teraz jeszcze chwila, jak kręcą na przedpolu komin. No widzimy jak, o, od razu zobaczymy start jednego z zawodników. Okej. Całe niebo usłane paralotniami. Piękny widok. A przed nami kręcą komin. Następne osoby się przygotowują do startu. A tu leży mój sprzęcik. I za chwilę sam też będę startował.